Tina?
Przynieś piłkę.
Buzia. Nie? Tina? Hał! No, powiedz hał. No, powiedz hał. Tina!
Przynieś piłkę.
Powiedz hał, kur... Tina.
Przynieś piłkę.
Chodź, Tina.
Nie, bo
Tina! Tina, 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 Tina. Chodź.
Gdzie jest ciapek?
Chodź.
Gdzie jest ciapek? Gdzie jest ciapek? Gdzie jest? Gdzie jest ciapek?
Tina, chodź. Chodź.
Daj piłkę. No nie nagrywaj mnie, nie?